Witam. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak połączyć się z naszym serwerem Open-Speak. A więc na początek otwieramy sobie TeamSpeak'a. Następnie klikamy sobie Connection i Connect. Wyskoczy nam tutaj takie białe pole. Klikamy na nim prawym przyciskiem myszy i opcję Add Server. Nazywamy serwer jak chcemy, na przykład open speak kropka p l i klikamy sobie Enter. Teraz w kolumnie serwer adres wpisujemy adres serwera, czyli T S dwa kropka open speak kropka p l dwukropek osiem siedem sześć siedem. W nickname wpisujemy swój nick, czyli na przykład tak. Zaznaczamy opcję Anonymous i klikamy Connect. I jak widać, połączyliśmy się z serwerem. To wszystko, dziękuję za uwagę.